Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo serdecznie wszystkich witam, a tematem, tematem yy, dzisiejszego vloga będzie taki tytuł: Europejski paszport. A dlaczego europejski paszport? O tym już za chwilę. Pozwólcie, że się trochę przedstawię. To znaczy nie muszę się za bardzo przedstawiać, bo kto mnie śledzi, ten, ten po prostu wie, kim, kim jestem. Przede wszystkim chciałbym bym zacząć od tematu, dlaczego europejski paszport, bo słuchajcie, wiele osób na świecie oddałoby wiele, żeby posiadać europejski, europejski paszport. Nie jest tak źle, czyli nie przejmujmy się. Oczywiście nie zawsze, nie zawsze wszystko jest ok i nie zawsze wszystko jest, że tak powiem, pozytywnie u nas w tej Unii. Natomiast ja jestem przede wszystkim neodemokratą i jestem bardzo za Unią Europejską i moim zdaniem powinniśmy zbudować jedno wielkie super mocarstwo, oczywiście oparte w miarę na współpracy oraz uczciwości, czyli każdy kraj powinien mieć określone prawo głosu. Tak jak powiedziałem, wiele osób oddałoby prawo za europejski, oddałoby wiele za europejski paszport. Mamy to szczęście, że żyjemy w Europie i póki co to nic nam nie szczególnego aż tak nie zagraża. W tej chwili wiemy, wiemy co się dzieje, a u nas w miarę jest ok i z tego powinniśmy się cieszyć. Dlaczego jestem za Unią Europejską? Należałoby już skończyć te waśnie, te, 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 te wszelkie niedomówienia i opierać się na współpracy. Ktoś może powiedzieć, że ja jestem może jakiś zbyt bardzo za Bundesrepublik Deutschland, natomiast uważam, że jakiś kraj przodujący powinien być. Jak to w pracy, jakiś szef powinien być, skoro nie, nie, nie siebie oszukasz, yy, rodziców oszukasz, kolegę oszukasz, życia natomiast nie oszukasz i nie jest tajemnicą to, że w Unii Europejskiej pierwsze skrzypce odgrywają niestety czy stety Niemcy. Także mówię, mówię to szczerze, ale cieszmy się z tego, że dzisiaj mamy swoich zachodnich sąsiadów jako sojuszników, a nie przeciwników. To także jest wielki dar, bo w historii bywało różnie.
Oczywiście Unia Europejska nie jest może, nie jest może doskonała, może nie jest wszystko ok, ale nie jest tak źle, jak, jak nam się po prostu może wydawać. Ja wiem, że to, co mówię, może niektórym osobom nie przypaść do gustu, natomiast yy, uważam, że sojuszników powinno szukać się blisko siebie, a nie gdzieś po prostu daleko. To jest moje takie zdanie. Cieszmy się, że mamy pokój, że możemy żyć w miarę swoich sił i w szczególności cieszmy się, że są instytucje, które dbają o po prostu nasze bezpieczeństwo. Jestem za Unią Europejską. Unia Europejska moim zdaniem powinna przejść szczegółową i dogłębną reformację, bo tak jak ja powiedziałem, nie wszystko jest idealne, ale idealnym idealiści mają dziwne motywy. Nie stworzymy utopii, nie oszukujmy się. Plany utopii zawsze źle się kończą. Źle się kończą plany utopii, tak jak zmieniacze świata, także za dobrze nie kończą. Także świata naprawić się nie da, a szczególnie jeśli chodzi o jednostki. W historii były jednostki, które myślały, że naprawią świat i źle to się skończyło albo dla nich, albo dla świata. Ja całym sercem i swoim politycznym jestem za Unią Europejską, bo pamiętam, jak nasz kraj wyglądał przed przystąpieniem do Unii Europejskiej, także zastanówmy się i nie narzekajmy na to, jak jest. Oczywiście, tak jak wspomniałem, nie wszystko, nie wszystko jest idealne, ale myślę, że czas pokaże, żeby to wszystko jakoś naprawić i wyprostować. Jeżeli mamy konkurować z innymi krajami, które są w pewnym sensie mocarstwami, to i Unia Europejska także powinna być mocarstwem. Kolejna sprawa. Po co nam, skoro mamy możliwość przemieszczania się, po co nam granice, skoro jesteśmy prawie identyczni? W naszej historii wiele krajów szkodziło Unii i mąciło, oby tylko Europę ze sobą skłócić lub coś wywołać, a dzisiaj jest tak, że jesteśmy w miarę pogodzeni i mamy sojusz polityczno-gospodarczy i to jest wielki dar. I może jest to niewygodne, ale mówię po prostu szczerą prawdę. Skoro mamy konkurować z innymi mocarstwami, to dlaczego mamy się nie zjednoczyć? Kolejna sprawa.
Była taka piosenka Keine Grenzen, keine Flag, yy, żadnych granic, żadnych flag, żadnych państw. I ja także jestem za tym. Unia Europejska powinna być Unią Europejską, supermocarstwem, powinna być, jakby to określić, Stanami Zjednoczonymi Europy. Powinna być silna, z własnym wojskiem, z, z własnymi, z własną kasą, a jak jakiemuś kraju się nie podoba, to powinien z tego sojuszu po prostu wyjść. I czy ty jesteś świadomy mniej lub więcej, to i tak czerpiesz dobrodziejstwa Unii Europejskiej. Wielcy narzekacze i bywa tak, że ci, którzy najbardziej narzekają na Unię Europejską, to tak na, naprawdę czerpią największe, największe zyski. Ja już nie chcę naprawdę pokazywać palcem, ale tak niestety jest. Spójrzcie jak, spójrzcie, jak zmieniła się Polska, jak zmieniła się Europa. Wystarczy pojeździć po różnych krajach, pojeździć po Polsce i zobaczyć, w jakim pięknym tworze. Muszę to odrzucić. Ktoś dzwoni, ktoś przeszkadza, ale oddzwonię później. Także nasz, nasz sojusz, uwierzcie mi, na całym świecie także wzbudza zazdrość i są tacy, którzy chcieliby to rozwalić. A skoro już mam pokazywać palcami, kto najwięcej narzeka na Unię Europejską, ale może bez tego się może, może uda i obyć. Zobaczcie chociażby, zobaczcie, jakie mamy drogi, zobaczcie, jak, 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 jakie stawiane są nowe budynki, jak tworzy się architektura. Zobaczcie, jak pieniądze płyną, jakie są pompowane po prostu do poszczególnych krajów, aby wyrównać. I okej, okej, wskażemy palcem. Zobaczcie, jakim sprzętem dzisiaj operują rolnicy. To jest sprzęt wręcz kosmiczny. A kiedyś? To niech się rolnicy zastanowią, zanim zaczną narzekać, to niech się zastanowią i niech ich dziadkowie powiedzą, jak orali pole w konia. A dzisiaj mają najnowsze sprzęty, już nie mówiąc o New Hollandzie, bo i droższe. I zaorać dziesięć hektarów pola to naprawdę nie jest problem dla pracowitego człowieka obsługiwać luksusowy ciągnik. Także Nie myślmy też o Unii Europejskiej, że jest do końca taka zła. Ja rozumiem wszystko, bo ktoś może zarzucić, że władze w Unii Europejskiej przesa- przesadzają, czy, czy są jakby, że tak powiem, zbyt na lewo. Ale słuchajcie, zawsze są wybory i można głosować na kogo, na kogo się chce. Natomiast wracając jeszcze do innego, jak powiedziałem, ja jestem neodemokratą i uważam, że demokracja, która panuje do tej pory, jest systemem złym, powinna być tak zwana neodemokracja i tyle. W Unii Europejskiej powinna być władza, jeden parlament składający się z przedstawicieli różnych państw, z jedną centralną władzą i wtedy byśmy uniknęli poszczególnych problemów. Okej, ja też nie zgadzam się z zbyt przesadnym, zbyt czasami zbyt przesadnym planem, szczególnie Zielonego Ładu. Okej, nie jest to też w sumie takie, takie do końca złe, żeby iść w kierunku nowoczesności i wykorzystywać źródła z nowocze-, z odnawialnych źródeł energii. Jednak nie ma co przesadzać. Powinniśmy także stawiać elektrownie atomowe, które są niezmiernie wydajne oraz w miarę, w miarę bezpieczne. I jak ktoś opowiada bajki, że ona może ewentualnie wybuchnąć, oczywiście, że może, jeżeli jest zaniedbana i niekontrolowana i starej technologii, to może coś się zdać, yy, przydarzyć. Był przypadek w Czarnobylu, lecz było to w latach osiemdziesiątych, a dzisiaj mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli technologia poszła kosmicznie do przodu, nawet jeśli chodzi o technologię jądrową. Ja nie mówię, że Zielony Ład jest już taki ok i wspaniały, bo powinien być wprowadzany powoli, stopniowo. No i oczywiście za zgodą. Kto chce, niech instaluje sobie panele. Kto chce, niech jeździ elektrycznym samochodem. Wprowadzajmy to wszystko stopniowo, powoli. Dajmy przykład, że można być nowoczesnym i po prostu dostosowanym do dwudziestego pierwszego wieku, bo mamy drugą dekadę, już prawie zaczyna się trzecia, bo jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaczynamy trzecią dekadę, czas idzie do przodu. Przecież nie będziemy jeździli starymi dieslami, które kopcą jak, jak smoki. Trzeba trochę o tym pomyśleć. Skoro technologia informatyczna idzie do przodu i to się wszystkim podoba, to czemu nie zainwestować w technologie komunikacyjne? To także jest dobre.
Ja, ja już naprawdę nie chcę aż tak za specjalnie reklamować i mówić, że wszystko jest w tej Unii takie wspaniałe, bo ja też mógłbym wytknąć wiele wad. Natomiast my jako Europejczycy powinniśmy w końcu zjednoczyć się w jedno super mocarstwo i skończyć z jakimiś nieznaskami, a wtedy będziemy bardziej nawet szanowani na świecie. Bo ze słabym nikt nie będzie chciał rozmawiać, tylko po prostu z silnym. Neodemokracja powoli, powoli idzie do, idzie do przodu i powoli wchodzi w życie. Jakie jej skutki będą, nikt tego nie wie. Stara demokracja natomiast odchodzi powoli do lamusa i do kosza. Natomiast nadal jesteśmy wolnymi ludźmi. I tak jak powiedziałem, ja jako demokrata chciałbym, żeby Unia Europejska była w końcu jednym wielkim państwem, tak jak są państwem Stany Zjednoczone, które w przeszłości także się łączyły i ich historia także nie była łatwa. Też na początku były nieznaski i nieporozumienia. Stany Zjednoczone przez swoje nieznaski i nieporozumienia prowadziły także wojnę wewnętrzną, czyli wojnę secesyjną. Natomiast chodziło tam o grubsze rzeczy, ale zobaczcie, dzisiaj są mocarstwem, z którym każdy się liczy. To, co powiedzą, jest na pierwszym planie w każdej instytucji. I moim marzeniem jest także to, żeby w końcu Unia Europejska została prawidłowo przereformowana i utworzony został po prostu jeden rząd europejski. I może wiele osób się to nie, nie spodoba, ale tak powinno po prostu być, bo to nie czas ani pora na waśnie i wojenki o byle drobne, o byle drobne rzeczy. Tylko szanujmy to, gdzie, gdzie po prostu się urodziliśmy i gdzie jesteśmy. I tak jak wiele osób oddałoby wiele za europejski paszport, tak samo jak my musimy szanować chociażby to, żeby uczestniczyć w wyborach, bo czasami naprawdę to są niewielkie przewagi. Zobaczcie, jak zmiany polityczne wpływają na to, co, co, co się dzieje, bo czasami ci się wydaje, że twój głos nic nie znaczy, ale jak się zbierze milion takich osób, które myślą, że ich głos nic nie znaczy i nie pójdą, no to już jest dana strata. Kolejną sprawą jest to, co powiedziałem wcześniej. Żadnych granic, żadnych państw, tylko Unia Europejska, niebieska flaga, potężne europejskie państwo Z nowoczesnym prawem, nowoczesne technologicznie, silnie militarnie, z mądrymi ludzi, ludźmi u sterów. I to, i to da, to jest lekarstwo na sukces dla Europy. Mądry rząd europejski, jedna waluta, mniej różnic cenowych, mniej różnic cenowych, mniej różnic w zarobkach, otwarte granice. Miejmy nadzieję, że się nic nie stanie, że Unia Europejska przetrwa, że nie dojdzie do żadnych waśni wywołanych przez różnych podżegaczy, którzy w razie czego schowają się bezpiecznie i będą tylko obserwować i zacierać ręce, bo w przeszłości także tak było. Dzisiaj to wielki dar, że my w Europie, Unii Europejskiej mamy pokój, powinniśmy to doceniać. Także na zakończenie jeszcze powiem, powinniśmy w końcu tak zreformować Unię Europejską, żeby ojczyzną była Unia Europejska, a nie jakieś poszczególne małe kraje, które w pewnym sensie na arenie międzynarodowej nic, nic nie znaczą. A gdybyśmy byli zreformowani, silni, z własnym wojskiem, z własną wspólną gospodarką, z silną walutą, to moglibyśmy osiągnąć bardzo, bardzo, bardzo wiele. I chyba, i chyba na to zasłużyliśmy, bo my, Europejczycy, przeżyliśmy już wiele, że pora, żeby nam nasze krzywdy już ten los wynagrodził i żeby w końcu u nas było bardzo dobrze, bo na to ciężko pracujemy i pracowaliśmy, żeby Unia Europejska i poszczególni członkowie Unii Europejskiej oraz obywatele żyli dobrze i dostatnio w miarę, w miarę swoich możliwości. A jeśli się komuś nie podoba, to proszę z Unii Europejskiej wystąpić, tak jak zrobili to Brytyjczycy, którzy teraz mówią, że żałują. Przykro nam, do widzenia, nie chcieliście, martwcie się sami.